W Suszcu nieopodal Pszczyny już rozpoczęły się zajęcia, ale jeszcze nie takie tradycyjne w szkolnych ławkach, tylko przez doświadczenie i zabawę. To wszystko za sprawą mobilnego Centrum Nauki Kopernik, który z okazji kończących się wakacji przemierza Polskę.
Trzeba cały czas tutaj pracować, główkować. No i teraz znowu nie wiem.
Jak mogliśmy się dziś przekonać, mobilna i interaktywna wystawa Eksperymentuj to świetna zabawa poprzez naukę nie tylko dla najmłodszych.
Przyszłam tu specjalnie, bez wnuczek, bo wnuczki już mam dorosłe, no ale świetnie się z nimi tutaj dogaduję, z tymi młodszymi, z młodszym pokoleniem. No i jest to bardzo interesująca wystawa i cieszę się, że w ogóle tutaj zostało to sprowadzone.
Największe wrażenie poskładaliśmy serduszka tam u tego manekina płucka, także dzieci zobaczyły, co we wnętrzu człowieka jest. No także super, naukowo.
Chodzi o to, aby Centrum Nauki Kopernik było dostępne nie tylko we Warszawie, a każda zainteresowana wystawą gmina może zgłosić chęć organizacji wystawy na swoim terenie.
Mamy tutaj różne eksponaty, takie jak na przykład kula plazmowa, która robi zawsze bardzo dużą furorę, bo jest bardzo efektowna. Można zobaczyć, jak ten prąd przez nas przepływa i w jaki sposób możemy się nim pobawić. Są też różne eksponaty, takie jak wyścigi walców, można zobaczyć, jak powstaje animacja poklatkowa i samemu sobie spróbować taką zrobić, ale także bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się na przykład łamigłówki, przy których bardzo dużo czasu spędzają starsi, dorośli, którzy przychodzą tutaj ze swoimi pociechami.
Z atrakcji mobilnej wystawy interaktywnej w Suszcu można skorzystać jeszcze w środę 31 sierpnia.